Easy go.
<clears throat> I wszystkich witam na moim dzisiejszym filmiku. Dzisiaj będziemy grali w Skywarsy na serwerze cubegame kropka p l, duo, do którego I P zostawię jak zwykle w opisie. Tak. Bo zwykle zostawiam i jeszcze zostawię link na kanał od mojego kolegi M R L Ghosta. Ciągle zachęcam go, żeby g-, nagrywał ze mną, ale on nie chce, bo to leniwa dupa. Tak, dobra, a w tym czasie my sobie... O, do, do, doleziemy do greenów. Do pinków szybko. Ta, jesteśmy w pink. Jest nas dwójka. Jest wszystko dobrze. E, to on niech pójdzie tam, weźmie chest, a ja wezmę tego. Tak. Co tam wziął? Wziął te, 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 te rzeczy z chestów. Tak, wziął. E, dobra, ja mam dużo bloków dosyć do wybudowania się. Gdzieś. Chyba mam cheatera, ale nie jestem pewien. Poleziemy zaraz na, na centrum. <clears throat> Teraz jest problem. Nie mogę. Te. Ja nie rozumiem, co tu się dzieje. Zrzuci! Kurde, nie zrzuciłem go. Nie, on, on miał jakieś przylepienie do podłogi, nie wiem, co się stało. Po prostu nie mogłem do niego... <clears throat> nie mogłem go uderzyć. Tak, mam... Jestem w red, jestem w red. Piszemy V na rozpoczęcie mapki. Piszemy, żeby inni też pisali V.
Piszcie V, D. Chcecie się ze mną spotkać, to jak już mówiłem, I P na, do tego serwera zostawię w opisie, będziecie mogli wchodzić. Ja tu często bardzo gram, nagrywam właśnie tu cały czas moje Bedwarsy i Skywarsy, więc możecie wchodzić i możliwe, że się spotkamy. Nawet niemożliwe, gadam sto procent. A, i zapomniałem powiedzieć, ja, jak teraz dacie lajka i subskrypcję na mój kanał, to jutro obok swojego domu, gdzieś, gdzieś, gdzieś tam, gdzieś tam po lewej, obok, w morzu będzie stał wasz statek, taki ładny, duży, tak. Dlatego, żeby to się stało, musicie dawać, musicie dać lajka i suba pod mój kanał. I będziecie mieli ten statek. A my, a, <laughs> to była taka mini reklama, a my lecimy. Zachęcanie. A my lecimy do tego, do rundki, do czekania w sumie do, do, na rundkę. Piszemy cały czas, żeby, żeby ludzie pisali V, bo i wtedy, nie wiem, o może tak jakoś, nie wiem, zrobić tak inaczej. Napisałem, żeby pisali V i wtedy dostaniecie, yy, i wtedy dostaną V I P-a za darmo. To jest w sumie logiczne. Naciskają, yy, pi piszą V, nie? A V I P się zaczyna z V właśnie. A. Jaka, jakie gówno. Darmowy V I P zero procent, legit sto procent i scam dziesięć. Nie, i scam V. Dobra. Ja jestem sam, ja walę. Zapomniałem nawet sprawdzić przed początkiem rundeczki, czy, czy jest ktoś ze mną. No bo był typek, ja myślałem, że ze mną zostanie, bracia do końca życia, a on... On mnie zdradził. Mam żelazne rzeczy. Też, więc możliwe, że wygramy, a możliwe, że nie. Trzeba często znaleźć. Możliwe, że gdzieś tu jest nawet. Nawet, nawet, słuchajcie, może być. Wiedziałem, że gdzieś tu jest u góry. Oj, patrzcie, mamy tu fajne rzeczy. Kilof, który zadaje więcej obrażeń niż moja siekiera. I diamencik. To odkładamy. Tyks. Nie wiem, jak tu, czy to była drabinka jakaś? My się sobie w tym czasie na środek zbudujemy.
Tylko nie możemy zniszczyć tego bloka. Bo z niego się nie da woda. Hmm? Aha. Fajnie, ktoś miał łuk. Albo nie wiem co. Na ruiny dawajcie wejdziemy. Tak dawajcie jeszcze trzy rundki takie bar- bardziej udane niż ta przed chwilą była. I koniec. Tak? Tak. Tak. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jesteśmy. Gdzieś coś jest? Nic, nic nigdzie nie ma. Lol. Jest tam chest, widzę go. Ale nie, żebym ktoś się domyślił go tam dać. O, ale... Ej, to, to jest szczęśliwy chest, słuchajcie. Zobaczcie, jakie mamy tu z niego rzeczy. Dobra. Gdzie jest najbliższy gracz? Najbliższy gracz jest tam chyba. I, i się właśnie do mnie buduje. Albo nie do mnie. Nie wiem. Chyba do mnie. Ta do mnie się buduje. Nie wiem, dawajcie. Schowa- schowamy się gdzieś? Nie. Znajdzie nas. Spróbujemy z nim wygrać? Nie, marne szanse. Po, po prostu powalczymy z nim. Duże szanse. Szczególnie duże szanse, że przegramy. O, kurde. Mieliśmy mapę, która się już rozpoczynała. Ale już się rozpoczęła. Tak. O, ładna mapka. Fajna mapka. Mam nadzieję, że dużo czasów. Co tam jest? Co to jest? A, to, to jest cień tego? Ej, ale fajne. Bo mam shadery i to tak fajnie wygląda. Tak, dobra. Już wiem, gdzie jest pierwszy chest. E, tak, żarcie. Bierzemy wszystko, bierzemy wszystko, co nam jest potrzebne, bierzemy wszystko, co nie jest potrzebne, nie. Ym, wiedziałem, że to jesteś. Tak się oglądałem. No dobra. Budki mamy jednak lepsze.
Nie! Nie! Wyrzuciłem siekierę, która zadawała tyle, ile mój miecz. Mega siekierę wyrzuciłem. Aha, mam ławkę, fajnie. To niech oni tam sobie płaczą, my sobie pójdziemy na centrum. No kurde, spowalnia mnie to. Mam nadzieję, że on w czystach nie znalazł nic, co, czy można strzelać. Jezus, jak on by mnie tak rzucił pod koniec. Tu nic fajnego nie ma. Ja potrzebuję broni. A nie jakiegoś gówna. Dajcie mi broń. Gdzie jest moja broń? Weź, weźcie, mam... Wiedziałem, że tu spadłeś, gówniarzu, ale nie wiedziałem, gdzie jesteś. No dobra, dosyć udane rundki nam się udają. Takie... Teraz ostatnia runda, więc dajcie szybko lajka i subskrypcję, żebyśmy tą rundę wygrali na sto procent. Wtedy będziecie mega czulkami. Me-, mega typami. Tak. Więc dawajcie lajka i suba. Teraz dawam pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Już. Daliście? Super. I to jedziemy do rundki. Tyks. Yy, mamy już super rzeczy. Co więcej? Co lepiej te osłania, nie wiem. Napiszcie, a może później w komentarzach, bo zły zro-, może zły zrobiłem wybór. Nie wiem. W zbroi to w Minecrafcie niezbyt dużo czaję. W zbroi w Minecrafcie to ja wiem jedynie to, że... To, że jest fajna. <laughs> Właśnie, patrzcie, robimy to. Tak. I patrzcie. Bum. Myślę, że początek dobry. Nie wiem, diamentowy meczek przynajmniej jest fajny. Już, już miałem nadzieję, że to zawka. Jednak nie jest. A tu miałem badyle, kurde.
No dobra, aż tak dużo nie straciłem. Słuchajcie, może, możemy spróbować ten środek zbudować. A wątpię, że nam się to uda, bo tam już ktoś jest. I, mam, i myślę, że będzie miał lepszą zbroję ode mnie. E, za minutkę będzie Blitz Start. E, to znaczy, że będziemy wszyscy, na wszystkich tepnie tam i będziemy walczyć. <clears throat> Dawajcie, spróbujemy przekampić do tego momentu, aż, aż to będzie. Tak to się nie da schować. Nie wiem, można się jakoś kaktusami obudować. To zadaje. To nie zadaje. To jest gówno kaktus. To jest gówno kaktus, a nie kaktus. <gasps> Nas jeszcze z pięciu! To ja myślałem, że nas jest trzech tylko. <clears throat> Nas jest czterech, poprawka. I wiem, że ktoś tam ma... Ktoś jest tam. Ktoś jest tu. I ktoś jest tu. Kurde, pokazałem mu miecz. Tak, nie pokazujemy, że się z nim teamujemy. Nie możemy się z nikim teamować. Trzeba o tym pamiętać. Ja będę tu do Blitz Stara czekał. czterdzieści sekund zostało. I tam jest dwójka. I wiem, że jeden z nich ma top zbrojkę. Ja to już przegrałem. No z nim, z tym to jeszcze może wygram. Nie, nawet z tym to nic nie wygram. O, jaki... Mamy cheatera, nie, ja nie wygram przecież. Jak mam cheatera, to jest źle. Może jednak się przyda później odepchnąć kogoś. Nie wiem. <laughs> Tak myślę, a później się naprawdę może przydać. To Blitzstar to nie było to, że my, że następnie na środek będziemy walczyć. Hmm, dziwne. Ale on tam miał top zbrojkę. Więc mam problem. Jednak śnieżki mi się przydadzą, więc... Jak tego zrzucę tam, to będzie dobrze. Jak będzie się budował, ja go zrzucę. To będzie bardzo do... Nie mogę go zrzucić. Muszę zbierać. Nie mogę. Dobry typ ma pomysł, a ten ma typ łuk. Ale on jednego... On o jednym nie pomyślał. Co? Właśnie, jak ten typ ma strzały i ma łuk. Ja bym na jego miejscu tak nie robił.
<laughs> Mu nie wystarcza tego, że to skyblock i wszystkie te wyspy są w powietrzu, on chce jeszcze wyżej iść. Paką co tam obronę jeszcze buduje. O ta, to, to jednak to, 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 to jednak to, to jest dobry pomysł. Jak się ma dużo bloków, a ja mam dużo bloków. To słuchajcie. No, słuchajcie, to jest bardzo dobry pomysł, tak. Może ja też tak zrobię, jak myślicie? Nie, w sumie on, on mnie już na pewno zrzuci. Ale też do tego po prostu nie da... Niemożliwe jest do niego teraz tam podejść. Hmm. Więc to był dobry pomysł. Chyba że z tym będę walczył, wygram i nie wiem, gdzieś tam znajdę enderperełkę. Ale jednak, czasy się tu nie odnawiają. Co wy wszyscy z tym macie? Z tym budowaniem się tak wysoko, ja nie rozumiem po prostu. <laughs> Ja go zaraz zrzucę śnieżką. Stójcie. To był cheater, czy on tak dobrze buduje? A, nie dorzuciłem, <laughs> nie zarzuciłbym tak. No, dobra, dobrze myślałem. Ja tu jestem w bezpieczeństwie, a ten typ nie. <laughs> Temu typowi będzie po prostu dupa, a my po, za tym poglądamy sobie. Nie poglądamy sobie za tym, bo to głupie drzewo nam wszystko zasłoni. Drzewo, Jezus. Fajne drzewo. E, te głupie chmury no wszystko zasłoniły, więc sobie nie poglądamy za tym czadows-, za tą czadowską walką. Jak on nie umarł? Nie. To jest V I P. Nie wiem, jak ja z nim wygram, słuchajcie, nie wiem. On, on ze mną wygra sto procent. Gówno, wywalaj się stąd. Mam nadzieję, że on nam nie ma enderperły, nie? I po co strać... Dobrze, co? I po co wyrzuciłem te śnieżki? Nie, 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 nie. O.
To jest nie fair, ty głupie vipy, jak ja ich nienawidzę. A, nienawidzę go. Dobra. A ja ogólnie wszystkim dziękuję za oglądanie tego odcinka. Wszystkim życzę powodzenia w życiu. Oglądajcie inne moje odcinki, są też bardzo fajne. Subskrybujcie kanał y, mojego kolegi Emerald Ghosta, jak już mówiłem. Wszystkim dzięki za oglądanie tego odcinka. Wszystkim na razie, moi drodzy koledzy.